Zrobił zemstę, ja nie mogę.
No zajebałem cię, Garg, specjalnie, nie?
No, ty, ja sobie jeszcze lepszy pomysł, co mogę zrobić. O, bo pies...
E, było cofnięcie czasu?
Co się tu stało w ogóle?
A czemu było cofnięcie czasu?
E, Co?
To. Co?
Co tu się stało?
To lowersi pewnie pierdolnęli.
Ej. Ale Szymrak żył.
Znowu bez roli.
Zabiłem sam siebie. Co o to chodzi?
Czekaj,
A ja, Snitch był jeden, był Snitchem.
co tu się stało w ogóle?
Snitchem jest jeden.
Ale nie, ale Snitch to jest dobry.
Ej.
Ja poszedłem do góry.
Snitch is dead mam napisane.
A, Snitch jest dead.
Ej, a o co chodzi, bo ja,
Nie wiem, co to znaczy, nie wiem, czemu mam to napisane i nie wiem, co to jest.
Czemu nagle czas się cofnął, kiedy czas się nie cofał?
Ja właśnie nie wiem, bo ja, da, ja dałem
E, to jest Filip, to jest Filip, to jest Filip, to jest Filip.
Ej, no, W
Dałem,
To jest Filip, no.
ja jestem Time Masterem i czas się nie przewinął.
Nie, to jest Filip.
No, ale daj mu się wypowiedzieć, co mi tam w łeb.
No, by, byłem Time Masterem. Byłem Time Masterem i zanim robiłem taska tego drugiego po kluczach, od razu ten obok, że ten samolocik trzeba przeprowadzić, to kliknąłem ten przycisk od Time Mastera i jakoś nic się nie stało, ale padł kill po chwili.
Jak się nic nie stało? Ja zostałem tylko wyciągnięty do tyłu pięć sekund.
Ja, byłem, ja, ja wchodzę na górę i tym był, tam był Szymrak i chyba Filip i nagle oni nie żyją.
Garg, sprawdź chat Among Us, Garg, sprawdź chat Among Us.
A to kill się nie powinien też przewinąć?
No.
Y, nie, kill się chyba jednak nie przebija.
Aha.
No chyba wiem, kiedy reportowałem.
Y, w każdym razie, gdzie jest report w ogóle?
E, no, report chyba na górze.
No, dropship.
Bo ja...
Dropship obok tego.
A, Dobrze, dobra.
Ja tam byłem.
Tasków.
Y, I ktoś tam w ogóle jeszcze jest, bo ja byłem na drodze do laboratorium i mnie cofnęło trochę.
Ja jestem na drodze do weaponsów, bo mam strzelanie.
Byłem w laboratorium, ale...
<laughs>
Czy w laboratorium, tam gdzie się bada.
Trzy kile, może znowu na przykład szeryf zabił impostora na start.
Szymrak- jakby Szymrak z Nie, popatrzcie.
No to skip. Nie.
Nie, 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 nie. Szymrak z, był z... Znaczy Filip był z Szymrakiem, oni co tam robili.
Ale Filip?
Tym, że- Filip.
Czy z...
Robić.
No Filip Rosak był tego.
No, no,
I Szymrak był loversem z kimś, a Filip ciągnął go, kiedy nikogo nie było i potem dostał cofnąć.
No, to Filip.
Y, To może być Exe, uważajcie.
No, co?
Filip.
Y, Egzotyńczyk na Filipa daje, to jest raczej...
mam zrobić? Jak ja na Garga daję?
Nie, tak mi się wydaje po prostu.
Ozych momencik, że tak powiem.
A, a ja chciałem tarczę dać.
Jak Ozych wie, to Ozych wie, że tak powiem. Kolekwa wie, o co chodzi. No Ozych moment z tą rolą twoją.
Malaracza.
No, mama mia, przez ciebie to my wszyscy nie żyjemy przez ciebie, Ozych, wiesz o tym? Przez ciebie.
Wszystko twoja wina.
Chodź, chodź na P V P, ci wiesz o co chodzi, chodź na P V.
Chodź, pobijemy się na P V. Chodź, chodź na jeden na jeden.
Siema I D.
Mam ochotę jak ja.
Wyglądasz jak dealery.
Minecraft?
No a nie?
No, a widziałeś go? On film wstawił dzisiaj mi się w proponowanych wyświetlił dwudziestominutowy, odpaliłem go na maksymalną głośność i puściłem go
A Kubex kiedyś...
Ale
Kiedyś
Czyli w sumie jak
I on się mnie zapytał, dlaczego... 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 A,
A bot, a bot, a bot, a bot, a bot. A bot, kim jesteś teraz? Albo zapamiętaj ten moment, zapamiętaj ten moment, zapamiętaj ten moment.
On jest
Zapamiętaj ten moment.
Yy, Ryan Gosling zabija na reaktorze.
To krokodyl zabił! Krokodyl żyw! Jak to jest?
Krokodyl nie żyje.
Ja biegnę na prawy.
Zapamiętam moment?
Nawiązanie.
No tak, widziałem jak krokodyl ucieka, zabił się jakby, nie?
No ale co?
Ale powiedz mi, kto był z tobą?
Jakby.
Kto był z tobą domem? Kto był z tobą?
To dodanie jakby na końcu to dodało tyle pewności.
Żółty?
w głosie.
Ale który żółty stan?
Stanowska.
No to
Ale gdzie ja? Ale co ja?
Albo Filip? Nie wiem, coś
Ja byłem na specimenie.
Tam był Filip, mnie,
żółtego było obok mnie.
Ja byłem- ja byłem
Ryan obok ciebie mnie nie było.
No to chciałbym ci Awos powiedzieć, że Filip próbował cię zabić, ale cię jakby coś się stało.
No i Filip był też z poprzedniej rundy, nie? Pamiętajcie.
Ale, ale ja jestem na specimenie.
To Filip, no.
Nie, ale jesteś sassy baką, Gark masz bana.
No, aż sam na siebie.
Dobra.
Pierdol...
Nice, ja.
Zajebiście, no.
Ale to idealnie, bo oni chyba, chyba był egze.
Nie, Awos, że tak, ty tak mi się tutaj odwdzięczasz, kiedy ratujesz
No tak, to
Ja ci chyba napisałem.
życie?
To jest hit, jak, jak ktoś tego nie usłyszał, to jest hit pieprzony, jakby teraz udaje się chyba.
X D.
Nie usunąłem, sorry.
Dosłownie, nie wiem, jedna osoba powiedziała, kto jest kim.
Nie zostaw mnie.
Ja jestem impostorem.
Albo czy może ty zrobisz choć...
No spierdalaj. O. Nie będę robić żadnych tasków, po co one? I tak kurna nikt ich nie robi, to po co ja mam robić?
Tak bez prawda, że nikt ich nie robi oprócz mnie. Albo zapamiętaj ten moment.
Tymczasem ja robię
Po co wy mówicie za
Dosłownie, nie wiem, o chuj ci chodzi.
No, nikt nie robi oprócz niego.
X D.
Jezu święty, już trzeci raz próbuję Ryana Goslinga zabić.
O.
Zapamiętaj ten moment, moment.
No bo ja ciągle dawałem mu tarczę, rozumiesz?
To jest hit pieprzony, a hitem pieprzonym jest to, że dosłownie Makuma powiedział, kto jest impostorem.
No, dokładnie.
I w ogóle najlepsze jest to, że my wszyscy tam u góry, że zginęliśmy przez jedną osobę i to był Orzech.
Dlaczego? Ale dlaczego?
No bo tak, Orzech On był e, jakby loversem z Philem, ja byłem szeryfem.
Bo ja byłem loversem.